Hej, z tej strony Wiktoria, witam Was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj mamy, słuchajcie, Mikołajki.
Dzień dobry.
6 grudnia, ja jestem u Kaliego i ugotował, słuchajcie, kolację.
Zrobiłem mikołajkową kolację, ponieważ u mnie w domku to się tak nie za bardzo obchodzi Mikołaja, ale stwierdziłem, że coś małego zrobię i zrobiłem makaronik pyszny. Pyszny czy nie?
Bardzo dobry był co prawda chłodny, bo ja oczywiście się spóźniłam.
Ale dobrze, że jechałeś ostrożnie, bo jest tak, moi drodzy, śnieg sypie, że masakra.
No. Ale makaronik był przepyszny, ja mam dla Kaliego prezent, znaczy Mikołaj mi podał prezent i ja mam mu go właśnie wręczyć.
A no tak, no tak.
Także to za chwilę, a teraz może zapytacie, dlaczego jestem taka nie do końca malowana. To dlatego, że
Jechałaś ponagrywać u mnie.
tak, Kali sobie tam meczyk ogląda, teraz tak zerka, widzicie.
No, bo była akcja, ale jestem.
A ja właśnie idę nagrać TikToka, tak jak ostatnio Wam pokazywałam ten makijaż taki metaliczny, to dzisiaj robię matową wersję dla tej samej firmy. Także dzisiaj pracuję wieczorkiem.
Pracka, Wika pracka, ja już po pracce, ale teraz mogę pochillować bombę, aczkolwiek czy to będzie miły czas, się przekonamy, jak zagrają zawodnicy.
Dobrze, potem Ci dam prezent, to może jak przegrają, to...
No, to mi poprawisz humor na pewno. <laughs>
A jutro czeka nas również super dzień, ponieważ będę stroiła pokój. Pojedziemy razem na zakupy po jakieś lampeczki i będziemy wprowadzać w końcu świąteczną atmosferę.
Wow. Mudzik, mudzik.
Ja właśnie skończyłam nagrywać, tak wygląda makijaż, jestem bardzo zadowolona. Kolejny raz wyszedł super. Jak na moje zdolności, które raczej zamykały się zawsze przy takich basic makijażach, to ostatnio powiem Wam, że mam motywację na robienie takich właśnie troszkę ciekawszych. Oczywiście nie jest to, wiecie, na 100% wszystko idealnie dopracowane i równo, ale jak na taką amatorkę, to myślę, że czasem można sobie tak pokombinować z kolorami. Także jestem zadowolona. TikToka, jak i tamtego poprzedniego i tego zobaczycie już niedługo na TikToku. Dajcie mi znać, jak to wyszło wtedy. W sumie już teraz widać efekt. Okej, wybaczcie, jest 23, ja już jestem dzisiaj taka troszkę, można powiedzieć, zakręcona, ponieważ cały dzień dzisiaj działałam dla Was, montowałam film, a jednak te vlogmasy trochę zajmują czasu, ponieważ no są one długie. Ja w ogóle jestem w szoku, że te moje filmy ostatnio są takie długie. Zazwyczaj było to tak, wiecie, 8 minut i próbowałam wyciągnąć czasem coś z tych filmów więcej, ale ostatnio się rozgadałam i ten ostatni vlogmas, czyli drugi, miał, słuchajcie, 18 minut. Jak na mnie to jest bardzo długo. Oprócz montażu filmu, słuchajcie, to miałam dzisiaj sprawę z case'ami. Jeśli oglądaliście poprzedni i jeszcze poprzedni film, czyli pierwszy vlogmas, to możecie wiedzieć, że już niedługo, a raczej 15 grudnia, ponieważ muszę Wam od razu powiedzieć, że przesuwamy premierę z 10 na 15, Ponieważ zwyczajnie się ze wszystkim nie wyrobimy, a chciałabym, żeby to było tak fajnie dokończone i żeby ten finalny produkt, a raczej produkty, bo będzie kilka case'ów do wyboru, były już takie naprawdę na 100%. Także o wszystkim Was będę informowała albo tu na YouTubie, albo na Instagramie, także koniecznie wpadajcie. A to jest właśnie jeden z nich i słuchajcie, dzisiaj w ogóle on pasuje do mnie mega do tych kolorów. Będą to case'y z takim printem w literki V, w pastelowych odcieniach. Na dole jest napisane victoriabarbae. Także roboczo Wam tutaj pokazuję ten case, ponieważ jeszcze takiego produktu już na 100% nie mam gotowego. Będę miała go w ciągu kilku dni, bo zmieniamy dla Was kilka rzeczy, na przykład zmieniamy minimalnie odcień, czy dopracowujemy inne sprawy. Także słuchajcie, to jest case brązowy, który ma uchwyt tutaj na rękę, a to jest smyczka, którą można przypiąć do spodni albo gdzieś indziej, także jest bardzo fajna sprawa, bo po prostu na taki duży telefon, jak na przykład mam ja, jest przyklejony do dłoni. Także to jest jeden z case'ów, będą jeszcze prawdopodobnie dwa inne, więc będziecie mieli wybór. No i słuchajcie, case'y będą na 150 modeli, więc jeśli macie telefon na przykład inny niż iPhone, bo wiem, że część z Was pytała już, czy tylko na iPhony będą, odpowiadam nie, będą na 150 modeli, więc myślę, że na 100% każdy z Was znajdzie swój model. Także bardzo się cieszę i mam nadzieję, że Wam się spodobają i że będziecie nosić i oznaczać mnie na Instagramie. Ja będę oczywiście przyklejała i dodawała na stories Wasze fotki w case'ach. Także słuchajcie, ja idę teraz dać Kalemu prezent, bo przecież jest 23 i Mikołajki się już kończą. Zamknij oczy.
Zamknąłem.
Zamknięte? Zamknięte wciąż?
No.
Trzymaj i zamknij oczy wciąż.
<laughs>
Od dołu tak bardziej, o, tak. <laughs>
Po wadze co to może być? Nie wiem.
No.
Czy to jest coś oczywistego?
No nie, możesz otworzyć, znaczy oczy, no.
O kurde, czy to jest...
Cukierek!
Ja pomyślałem o mortadeli.
Poczekaj, bo...
Nie wiem dlaczego.
Z czemu?
Nie wiem, to mi trochę przypomina, ale cukiereczek jaki ładny, jak ładnie zapakowany.
No, szkoda otwierać, nie?
Piękne.
No to otwieraj.
Lubię dostawać prezenty.
Aha, a ty nie masz dla mnie nic? To znaczy aha, aha.
No, zrobiłem ci kolację. Ja na gwiazdkę ci zrobię.
Nie no, ale u nas jest faktycznie tak, nie?
No.
Że u mnie w domu się robi gwiazdkowe, w sensie mikołajkowe, a to u ciebie tylko gwiazdkowe.
No, jakiś materiał. Uuu. Co to?
<laughs>
O kurde, już wiem co.
Przed chwileczką pytałam, czy zrobimy zdjęcie i czy się przebierzesz.
Wow, no właśnie. O, ale ładne.
Super, nie? Jest taka gruba, taka flanelowa ala.
Mhm. Ładne.
Tylko nie na ten tis. Na biały albo na czarny tis. Super. Ona jest taka, o, pepitkę.
Dziękuję.
Mua.
Odebrałam dzisiaj z paczkomatu dwa kalendarze. W zasadzie jeden jest mój, jest to ten z Irvinga z herbatą, a drugi kupiłam dla kogoś z rodzinki. Kali prasuje, bo... <laughs> O, jak poleciało. Robimy fotę i...
Ale to jest taktyka. Prasuję tylko tą część, która będzie widoczna na fotce, a reszta będzie tak.
Bo robimy fotę. <laughs> Okej, otwieram. Ten kalendarz znacie, miałam go w tamtym roku i w zasadzie nic się tu nie zmieniło. Wszystkie herbatki są te same. Pamiętam, że nie lubiłam tej, ale ta była super. To w sumie muszę wypić 6 i dzisiaj mamy... O, ona jest super. Taką mam herbę. Uuu, jak się pan ładnie prezentuje.
Szczególnie w tych butach.
<laughs>
Who would have thought that Christmas could bring tears to my eyes? Don't get me wrong, still enjoy full time. Look at the snow, it's Christmas. And there's our mistletoe among all the gifts and all the Christmas cards. I think of you.
Witam Was w kolejnym dniu. Jak widzicie, dzisiaj mamy 7 grudnia. Ja jestem, słuchajcie, w sztucznym świetle, dlatego że już jest późno dosyć. Już mamy godzinę 18. Ja dopiero teraz zaczynam do Was nagrywać, dlatego że dzisiaj miałam naprawdę bardzo dużo rzeczy do zrobienia. Ogarniałam sprawy z case'ami, które zresztą za chwilkę Wam znów pokażę. No i byłam na zakupach świątecznych, to znaczy ze świątecznymi ozdobami tutaj właśnie do pokoju. Także za chwilkę będziemy sobie stroić, bo tak jak widzicie po tytule, dzisiaj robimy metamorfozę. Posprzątałam troszkę tutaj, ale słuchajcie, i tak się nie mogę odkopać. Przez to, że no pokój jest dosyć mały, a ja mam tych rzeczy naprawdę bardzo dużo, ponieważ cały czas przychodzą jakieś paczki, one są tutaj w pokoju i tak staram się już je gdzieś chować. I tak jak Wam kiedyś mówiłam, przez to, że mam bardzo dużo rzeczy, to ciężko mi utrzymać porządek. Ale słuchajcie, otworzymy sobie teraz jeszcze szybko kalendarze adwentowe. Myślałam, że dojdzie mi jeden, który kupiłam, bo wczoraj właśnie przyszedł ten z herbatami, a ja jeszcze zamówiłam z świeczkami z Yankee Candle, ale no, jak widzicie, jeszcze nie dotarł. Wczoraj otworzyłam kalendarze sama, bo zapomniałam Wam pokazać, ale nie było nic takiego, co, wiecie, byłoby wartego pokazania. <laughs> Nie. Really?
Przecież to by się zmieściło do innego pojemniczka, ale w każdym bądź razie mamy tutaj serum prawdopodobnie na ciemne plamy, czyli na przebarwienia, ale kurde, powiem Wam, że bardzo małe to jest w porównaniu do tego. Myślałam, że jest jakiś większy produkt. Widzicie moją szczerą opinię, to nie jest tak, wiecie, że nie podoba mi się to, że jest mały produkt, a duże opakowanie, a ja Wam o tym nie powiem, bo Wam powiem. <laughs> Także to jest dzisiejsza zdobycz z Kiehl'sa, przyda się na pewno, bardzo chętnie przetestuję. Moja mama już też ukradła mi część tych właśnie miniaturek, które wyciągnęłam, bo były takie właśnie bardziej do cery starszej, liftingujące, więc fajnie, że też są różnego rodzaju kosmetyki, więc część biorę ja, część bierze mama. W NEONAIL dzisiaj mamy siódemeczkę, jakiś kolorek chyba. O tak, Sweet Wishes, taki beżowy kolorek, super. A ja słuchajcie, za chwilę będę robiła paznokcie właśnie, bo mam już takie zniszczone i to jest żel, więc chciałam po prostu sobie spiłować to zdobienie i na to właśnie nałożyć jakiś kolorek, żeby tak fajnie na vlogmasy odświeżyć. Także za chwilę zdecyduję, jaki zrobię. Ostatni kalendarz. Czy dzisiaj też rozwalę? O wow, dzisiaj nie rozwaliłam. O wow! <laughs> Dzisiaj jest taka cute gumka. Powiem Wam, że myślałam, że te rzeczy będą takie bardziej, jakby to powiedzieć, droższe, <laughs> bo kalendarz wcale nie był aż taki tani, a takie gumeczki, no to jednak myślę, że koszt jednej to są groszowe sprawy. No, ale przydadzą się. Dobrze. Upsi. A więc teraz robimy haul zakupowy z przedmiotami i rzeczami, które kupiłam właśnie do strojenia pokoju. Wszystkie są z Pepco, byłam też w Wisku, ale nie kupiłam nic świątecznego. Wszystko było tak totalnie przebrane i kupiłam tylko mydelniczkę do nowego domu, <laughs> taką ładną. Ale nie wiem, gdzie ona jest, chyba jeszcze została w samochodzie. Pokażę Wam teraz, co kupiłam. Jest tych rzeczy troszeczkę. Wydałam w Pepco 200 chyba 2 złote. Więc w sumie jak za taką ilość rzeczy, które Wam tutaj pokażę, no to w sumie fajna cena. Okej, pierwszą rzeczą jest koc, taki w kolorze takiej butelkowej zieleni. Fajny, świąteczny kolorek, a właśnie będę zmieniała tutaj na łóżko. Dalej mam taką lampeczkę w kształcie gwiazdki, bo tutaj w tym miejscu z tyłu jest miejsce na baterię, a w środku, w tych rowkach tutaj są LEDowe światełka. Jestem bardzo ciekawa, ma to wyglądać tak jak tutaj. Zobaczymy. Ja kupiłam też baterię, ale mam nadzieję, że kupiłam... Aha, to już jest bateria. O, to się chwali. O tak, to się chwali. Robimy testing na żywo. Uwaga. Nie działa.
A może ona świeci, a ja tego nie widzę? Nie, no nie świeci. O, o, działa. Może teraz tego nie widać, ale działa. Następną rzeczą, jaką kupiłam, są takie cute skarpetki antypoślizgowe. Właśnie dzisiaj chciałam założyć takie skarpetki świąteczne, ale żadnych nie miałam. I w sumie wczoraj dostałam od mamy właśnie skarpetki. To jest cute sprawa, że pomimo tego, że mam 23 lata, to i tak dostaję prezenty właśnie takie na Mikołaja od mamy, które leżą zazwyczaj pod poduszką. To znaczy nie od mamy. Mikołaj podał mamie, a mama... To jest słodka sprawa. Nadal czuję się chyba małą dziewczynką, ale kupiłam sobie jeszcze takie cute. I kupiłam też laczki takie, paputki. No fajne, zobaczymy zaraz. Dalej, kochani, mam taką poszewkę na poduszkę. Fajna ona jest, bo ma takie tutaj dziergane rogi. Wygląda troszkę jak taka serwetka, jak czasem robiły babcie. Zobaczymy, bo nie wiem też, czy będę miała poduszkę takiej wielkości. Dalej, słuchajcie, kupiłam takie lampki w kształcie gwiazdeczek. One kosztowały 40 zł, oby były warte. No i te są w kolorze właśnie takim cieplutkim i są niby na okno, wiecie, żeby po prostu powiesić je w oknie. Ale ja się zastanawiam, czy ich na firance nie powiesić. Tylko najpierw te firanki to ja muszę wymienić, bo już chyba dawno ich nie wymieniałam. No. Dalej kupiłam taki malutki świecznik, bo był ostatni, a będzie w którą stronę. Aha, słuchajcie, on jest dwustronny. Tutaj możemy włożyć tą taką długą świeczkę woskową, a tutaj możemy taki mały wkładzik włożyć. Szkoda, że był ostatni, bo w sumie jest bardzo fajny i taki jest właśnie w stylu tych ostatnich moich szklanek i kieliszków. Bateryjki, taka choinka i ona kosztowała dyszkę. Jeszcze była właśnie w kształcie gwiazdki. Dalej mam dwie takie świeczki. Ta jest złota i jest ona o nazwie Mistletoe and Fir. Ma takie dwa knoty, a ta jest w kolorze srebrnym Spices and Love. I ta właśnie w srebrnym będzie leżała w salonie, a tą kupiłam do siebie. W sumie nie mam nic złotego w pokoju. Nie, no w sumie mam, więc ta będzie u mnie. Ostatnia rzecz to taka doniczka, to znaczy osłonka na doniczkę. Ona kosztowała 12 zł i jest cute, bo ma... Nie słychać w sumie tego. Na pewno któryś z moich kwiatków w środku wyląduje. To już było wszystko, więc teraz powoli będziemy stroić pokój. Jeszcze sobie pójdę zrobić teraz szybko paznokcie, także spiłuję i Wam pokażę, który zrobiłam. Ale jak już tutaj siedzę w tym bałaganie, to chcę Wam pokazać też te etui. 15 grudnia jest premiera, wtedy będziecie mogli je kupić. Dzisiaj też dostałam od mojej graficzki cudownej, dostałam propozycję naklejek dla Was, będą śliczne naklejki dołączone. Tak jak wczoraj Wam pokazywałam, ja ostatnio na telefonie mam to etui, które jest w kolorze brązowym i ono ma tutaj chwytak, ja to nazywam chwytak, a tutaj jest smyczka. Pierwsza Wersja, słuchajcie, kolejna wersja, może założę ją na telefon. Uważam, że fajnie, że widzicie teraz te, można powiedzieć, prototypy, bo to jednak jeszcze są prototypy, a jednak jak będzie ten końcowy produkt, to już nie będzie Wam taki obcy, ale będziecie już zaznajomieni właśnie z tym, co będę sprzedawała. Także to jest kolejny model, który będzie i jest to taki właśnie clear case z tymi literkami. Jak widzicie, wygląda w ten sposób i bardzo fajnie się prezentuje na białym telefonie, ale mierzyłam u mojej mamy i na czarnym również dobrze się to prezentuje. Ale słuchajcie, jeśli macie telefon, który będzie w takim innym kolorze niż biały czy czarny, są też telefony, zauważyłam, na przykład zielone, niebieskie, dużo modeli, dużo firm ma teraz takie właśnie ciekawe, oryginalne, to raczej radziłabym Wam wtedy zamówić któryś z tych case'ów pełnych, czyli kryjących. Więc żeby on fajnie wyglądał, no to telefon musi być gładki. To jest trzecie etui, które już znacie, ono jest jeszcze niedokończone, to jest też prototyp, ponieważ tutaj pozmieniały troszkę kolorki, ale to jest taki brudny róż, ta baza jest matowa, a literki są wytłaczane. Wszystko oczywiście dokładnie Wam pokażę, wszystko zobaczycie na zdjęciach produktowych, które już w tym tygodniu będziemy robić, także wszystko dokładnie zobaczycie, ale ja chciałam Wam pokazać jeszcze tak roboczo. Możecie mi dać znać, który Wam się najbardziej podoba, ja kocham wszystkie. Każdy ma coś w sobie, ten jest przeźroczysty, ten ma takie piękne, wytłaczane te literki, które się mienią, a ten klasyk z uchwytem. Wszystkie są fajne. Właśnie dzisiaj postanowiłam, że w ciągu kilku dni po premierze pojawi się konkurs. Na Instagramie pojawi się konkurs. Tutaj też Was o tym oczywiście powiadomię i będzie do wygrania właśnie jeden z case'ów. Wygraną osobę zapytam, jaki ma model i stworzymy właśnie dla niej wybrany case, który sobie będzie życzyć. No i oprócz tego będą też kosmetyki i inne fajne gadżety. Będzie to taka właśnie paczka świąteczna. Okej, przestaję gadać, bo już się rozgadałam za dużo ewidentnie. I lecę teraz robić te paznokcie i później wracam do Was i stroimy pokój.
Oh, oh, la da da da, oh, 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 la da da da, oh, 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 la da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased.
I don't like this. Te szare jednak chyba z tyłu nie pasują w ogóle. Przypomniałam sobie i była w aucie, to znaczy mama mi przyniosła taką poduszkę, którą kupiłam w Jysku. Ale wydaje mi się, że ona jest trochę taka dziecinna. Wydawała mi się świąteczna, ale zobaczymy, zaraz to ułożę. Ciężko mi z tym zielonym, bo nie do końca mi on tutaj pasuje, więc dałam go po prostu na boku. Ułożę to wszystko i za chwilę Wam pokażę końcowy efekt. Tak to wygląda w efekcie końcowym. Na razie tylko łóżko, za chwileczkę biorę się za resztę, ale słuchajcie, ewidentnie coś tutaj namieszałam. Albo ta czerwona poduszka, albo ta zieleń. Za dużo się tutaj dzieje, ale stwierdziłam, że w sumie Są święta, więc niech zostanie. Bierzemy się za resztę, ponieważ mam tutaj te lampeczki. Tutaj dostałam takiego pięknego kwiatka na urodziny od rodziców. On jest prześliczny i fajnie, że to jest taki też klimatyczny, świąteczny kwiatek, można powiedzieć. Także zajmuję się tymi rzeczami.
I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree, and I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas
Robię zamianę kwiatków, bo mam tą doniczkę, do której się nie mieści kwiatek, który mi został, więc planuję zrobić tak, że tego świątecznego kwiatuszka włożę do tej doniczki, bo to będzie mega pasowało. No spójrzcie, jak ładnie wygląda. A słuchajcie, monsterę wrzucę tutaj do tej złotej doniczki, bo ta doniczka mi się nie podoba. Please, żeby się zmieściło. Nie zmieści się. O nie. Jak zwykle mama wpadła na cudowny pomysł i powiedziała, żebym po prostu to czymś zawiązała, a mam takie wstążki na rzepy.
it with you. Just you and nobody.
The Christmas lights are shining oh so bright everywhere in this little town on this special night.
No i udało mi się ustroić świątecznie pokój, mam nadzieję, że Wam się podoba. Ja w sumie jestem zadowolona, fajnie to wszystko wygląda, tego kwiatka przyniosłam tutaj, bo jakoś tak bardziej mi pasuje niż ta monstera, bo ona jest troszkę za duża. No i jeszcze, tak jak widzieliście, lampeczki zawisną tutaj na firance, ale to w następnym vlogmasie. Jak widzicie, się przebrałam, dlatego że nagrywałam TikToka. Spójrzcie, jakie mam słodkie kolczyki, bombki. Nagrywałam właśnie TikToka, który oczywiście będzie na TikToku. A oprócz tego chciałam Wam też pokazać prezenty, pomysły na prezenty. I słuchajcie, dlatego właśnie taka świąteczna atmosfera teraz, jak już mam tło świąteczne, to już mogę nagrywać. Także jestem zadowolona, że udało się ustroić ten pokój już dzisiaj. No i słuchajcie, chciałam Wam pokazać zestawy świąteczne od marki NEONAIL. I słuchajcie, właśnie dzisiaj przy współpracy z tą marką chciałam Wam pokazać, jak wyglądają one i że są to naprawdę bardzo fajne pomysły na prezent. Także dzisiaj pokażę Wam trzy opcje i słuchajcie, to jest pierwsza opcja, taki kuferek Za chwileczkę oczywiście zobaczycie zawartość, ale ten pierwszy nazywa się Glamorous Box. No i słuchajcie, jest to taki, można powiedzieć, zestaw dla osoby, która już ma lampę, ma już gdzieś tam część rzeczy, ale chciałaby mieć właśnie taki fajny box, taki kuferek zresztą, jak teraz widzicie, który będzie pozwalał na to, żeby sobie fajnie uporządkować te wszystkie gadżety, te wszystkie produkty, lakiery. No i są tutaj bardzo fajne, słuchajcie, odcienie. Mi się strasznie podoba ten błyszczący złoty, już widzę go na święta na moich paznokciach. No i oprócz tego chciałam Wam powiedzieć, że te boksy tak naprawdę już są zapakowane, ponieważ jak widzicie są takie śliczne ilustracje tutaj. Są one autorstwa Anny Halarewicz, więc brawo, wygląda to naprawdę super. No i jest to ułatwienie od marki NEONAIL, że nie musimy po prostu pakować tych prezentów. No i słuchajcie, to jest właśnie pierwszy boks i mam tutaj jeszcze kolejne dwa. Ten box nazywa się Keep Christmas Simple. No i jest to box dla dziewczyny, na przykład dla przyjaciółki, siostry, która jest, słuchajcie, zabiegana i nie ma czasu na malowanie paznokci, wiecie, zaczynając od bazy, kilka warstw lakieru i jeszcze top. I muszę powiedzieć, że ten set pasuje zdecydowanie do mnie, ponieważ ja właśnie dzisiaj, słuchajcie, tak jak Wam mówiłam, że będę robiła nowe paznokcie, pomalowałam sobie paznokcie na kolor czerwony właśnie z tego zestawu, Spicy, tak się nazywa. No i chciałam Wam powiedzieć, że jest to kolor One Step, czyli nakładamy tylko ten lakier, bez bazy, bez topu. Można nałożyć dwie warstwy, ja nałożyłam jedną i słuchajcie, prezentują się prześlicznie. Poza kolorkami One Step w tym zestawie mamy jeszcze tak naprawdę wszystko inne, co potrzebujemy właśnie do wykończenia pazurków. Mamy tutaj cleaner, mamy aceton, oprócz tego koloru są jeszcze dwa piękne inne. No i mamy, słuchajcie, lampę, pilniczki, patyczki, folię do ściągania, no i bezpyłowe waciki, więc myślę, że to jest naprawdę kompletny zestaw, który pozwoli tak naprawdę na zrobienie paznokci w 20 minut, tak jak ja. I słuchajcie, moi drodzy, to jest ostatni zestaw, czyli Christmas Story i jest to zestaw startowy, czyli mamy tutaj lampę, mamy bazę i top, mamy trzy limitowane kolorki i akcesoria. I słuchajcie, jest to właśnie zestaw dla osoby, która teraz dopiero zaczyna i nie ma w zasadzie jeszcze nic, ani lampy, ani tych przyborów podstawowych, więc jest to fajna opcja właśnie dla kobiety, która ma ochotę zacząć sama w domu tworzyć paznokcie. Ten kuferek z zestawu Glamorous Set, czyli z tego pierwszego, który nie ma lampy, ale za to właśnie ma miejsce na przechowywanie akcesoriów i inne potrzebne produkty. Mega mi się podoba i oprócz tego właśnie, że wygląda on, można powiedzieć, efektownie, to jest bardzo praktyczny, bo Nadaje się dla osoby, która się przemieszcza i na przykład bierze ze sobą często cały set do robienia paznokci. Także tak wyglądały zestawy. No i słuchajcie, ja teraz tak naprawdę się z Wami żegnam, ponieważ już jest bardzo późno. Muszę tutaj jeszcze dokończyć sprzątać, ponieważ oprócz tego, że ustroiłam pokój, to też zrobił się niezły bałagan. Także mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dajcie mi znać koniecznie, co chcecie zobaczyć w następnych vlogmasach, bo mamy jeszcze kilka tych dni. Ja oczywiście mam pomysły, ale też jestem otwarta jak najbardziej na propozycje od Was. No i co? Widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się. Pa, pa!